Skoda Octavia dwa tysiące trzeci rok. Mam wyciągniętą prawą półoś. Zobaczcie, jak i lewą półoś. A to dlatego, że wymieniamy przeguby, przeguby wewnętrzne. Już tłumaczę dlaczego. Yy, dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów temu klient przyjechał, bo czuł po prostu, yy, wibracje przy przyspieszaniu. Yy, autko troszkę zrywało. Wymieniliśmy lewy przegub na prawą półoś i odwrotnie. No i problem, problem się uspokoił. Tu oczywiście w międzyczasie była wymieniana osłona przegubu, dlatego to tak ładnie wszystko tu wygląda. Yy, No i problem powrócił, yy, dlatego klient przywiózł sobie sam już przeguby. Zmienimy mu te przeguby i powinno wszystko wrócić do normy. Jazda próbna i zobaczymy, co to z tego będzie. Jeszcze chciałem dodać, że Skoda ma zrobione pięćset pięćdziesiąt tysięcy kilometrów i to jest jeden dziewięć T D I dziewięćdziesiąt koni na pompie.